On my way.
Czy można poczuć klimat kraju kwitnącej wiśni w Chorzowie? Oczywiście, że tak. A to wszystko za sprawą ogrodu japońskiego w Parku Śląskim. Jego budowa rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, jednak przez ponad pięćdziesiąt lat nigdy nie została ukończona. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku został on oddany do użytku. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów ogrodu jest ponad pięćdziesięcioletnia wiśnia. Ogród japoński zajmuje obecnie powierzchnię dwunastu i pół tysiąca metrów kwadratowych. Jest tu między innymi wiśniowy sad i zbiornik wodny z wodospadem. Nad nim można spacerować częściowo przeszklonym tarasem widokowym, z którego podziwiać możemy cały ogród. Znajdziemy tu także strefę zen, w której w spokoju i harmonii można uciec od codzienności.
On my way.